Siemanko, witajcie w pierwszym odcinku Zagrajmy w Mirror's Edge. Yy, grę zakupiłem na Steamie, yy, była promocja gdzieś tam około dwa euro, coś takiego. W sumie dziesięć złotych wyszło. Dobra, bez zbędnego gadania, yy, od razu sobie zaczniemy nową grę. What? If you start a new game, I'll save. Dobra, spoko. Weźmiemy sobie normalny. Okej. Loading chapter. Teraz się zamknę.
Once the city used to pulse with energy, dirty and dangerous, but alive and wonderful. Now, it's something else. The changes came slowly at first. Most didn't realize or didn't care and accepted them. They chose a comfortable life. Some didn't. And those who refused to conform were pushed to the sidelines, criminalized. They became our clients. We call ourselves runners. We exist on the edge between the gloss and the reality, the mirror's edge. We keep out of trouble, out of sight, and the cops don't bother us. Runners see the city in a different way. We see the flow. Rooftops become pathways and conduits, possibilities and routes of escape. The flow is what keeps us running, keeps us alive.
Training time, Faith.
Okej, to chyba koniec.
Yeah, I know you hate it, but that fall took you out of commission for a while.
Albo nie.
And now you're back, you gotta keep sharp, especially in this city. Check out these new training grounds. Pretty slick, huh? Celeste's on runaround duty, so get to her and just go with the flow, okay?
Aha, i jeszcze coś. Gram pierwszy raz na padzie, więc może będzie mała szkółka lamienia. Okej, L B, dobra, żeby podskoczyć. Yy, kucanie. Yy, nasze aktualne cele misji. Okej, cofniemy się. No, już chyba możemy grać. A jeszcze pierwszy raz, yy, właśnie niedawno ściągnąłem sobie program M S I y, Afterburner i teraz właśnie pierwszy raz nagrywam. I piszcie w komentarzach, czy jest właśnie dobra jakość, czy jest wszystko dobrze. Bo ustawiałem się i właśnie oglądałem poradnik Retro Umbry, nie? Spoko chyba jest wszystko. F A P S to jest trochę słabe, ap-, apka. I sorry, że tak gadam, ale nieważne. Ale pierwszy raz y, nagrywam z głosem, więc wiecie, mogę się trochę zacinać.
Grę już trochę grałem, więc może będzie trochę skilla.
There she is. Get after her.
Musimy podejść do Celeste. Okej.
Hi, Faith. Welcome back. Didn't think we'd be seeing you so soon.
To jest taki mini tutorial. Teraz musimy podążyć właśnie za nią. I skaczemy. I nie doskoczyliśmy. Kurczę, myli mi się jak z każdą grą. Cały czas wciskam, bo mam y, pad od P S trzy. Cały czas wciskam X zamiast tego L jeden. Kurde, znowu kliknąłem X. No ja nie mogę. No, to mi dobrze wyszło. O. Idziemy za Celeste, po róże. Dobra, dobra, ciśniemy, ciśniemy. Dobra, okej. Aha, dobra. Sorry, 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 sorry. No, wygląda na proste. Ale pewnie spadniemy na dół. Albo nie. No i bardzo ładnie. Jednak sobie poradzi-, poradzi-, poradziliśmy. <laughs> A jednak nie. Dobra, musimy się złapać krawędzi. Jest to właściwie pierwsza gra z, mm, parkurowa z widokiem z pierwszej osoby. Wszyscy byli właśnie innego zdania, że jednak ty-, tylko mogą być trzecioosobowe. A jednak tu elektronikom udało się to naprawdę nieźle. Okej, to mi wyszło bardzo ładnie. Kurczę, ja mam ten pad, y, na sterownikach takich ściągniętych. Tutaj i pokazuje mi sterowanie od Xboxa, mi się cały czas myli wszystko. Dobra, teraz mi to nie będzie wychodzić cały czas. Okej, dobra, jesteśmy. Wbijamy. Okej, dobra, teraz wyszło. <clears throat> Kurczę, grafika jest subcio. No, y, jest to właśnie na Frostbite jedynce, czyli silniku, na, na którym powstała gra, y, Battlefield Bad Company dwa, którą też, y, bardzo polecam.
Dobra, musimy tutaj zjechać. Doskoczymy, doskoczymy! O kurde, nie ten przycisk! Aj, aj, aj. Kurde. Wciskam tego X, kwadrata, trójkąta, wszystko mi się miesza. Fuck. Dobra, jeszcze raz. Teraz L T, dobra, czyli L dwa. Ja. Treningu nie mogę przejść nawet. Nie, no wiecie, po prostu chciałem spróbować na padzie, nie? Trochę wygodnie mogę sobie klapnąć na fotelu. A tak to muszę siedzieć zgarbiony przed kompem. I znowu nie wyszło. No ja pierniczę. Kurde. <laughs> No nie mówcie, nie? No w końcu doskoczyłem. Dobra, pięknie. Idziemy tutaj. No Celeste, pokaż, co mamy zrobić. Yy... Aha, dobra. Przytrzyma-, trzeba przytrzymać L T, aby być, no, takim, no, krótszym w powietrzu, że tak powiem. Aha. Możemy się przeturlać po ziemi, jak będziemy spadać, żeby nie dostać yy, żadnych, yy, wiecie, yy, obrażeń. Będzie po prostu czystsze lądowanie. Oj. O, dobra, pięknie. Sorry, że tak harczę. Ale wiecie, jeszcze tak nie ogarniam do końca let's play, nie?
Merc wants me to run you through some sparring. You know how he is. You ready? Okay, come on.
No teraz Celeste nas nauczy paru ciosów. No, mamy ją uderzyć. Okej. Oj. <laughs> Jep. A. Łabanga! Jep. Okej, teraz mamy ją kopnąć z wślizgu. Dupa. Okej.
All right, Faith. Let's run through some weapon disarms, just in case.
Teraz musimy rozbroić ją. Okej. Okej.
Remember what I taught you, Faith. Isolate them. Fight them one at a time if you gotta fight.
Oczywiście nie mieliśmy do niej strzelać. No i pięknie wyszło mi za pierwszym razem. Musieliśmy po prostu w odpowiednim momencie kliknąć e, trójkąt. Okej. X spowalnia czas. To może ułatwić e, rozbrojenie człowieczka.
No okej, subcio.
Okay, that's enough training, ladies. Gotta get to the real thing. Drake's got a job for yourself, so check in with him. Faith, let me know when you're ready to get going.
See you later, Faith.
Okej, już chcemy normalnie grać w grę. Myślę, że zaprezentuję wam jeszcze tylko troszkę i będziemy kończyć. Fajne loadingi, pokazują jakąś, jakąś wskazówkę i przy okazji animację. Wczytuj, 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 wczytuj. Troszkę długo się wczytuje. Loading, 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 loading. Lo, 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 loading. To... O, dobra, już jesteśmy. No i mamy wstaweczkę piękną. Teraz już przechodzimy do właściwej gry. A właśnie, ta gra posiada e, niesamowity soundtrack. Jest po prostu super. Spójrzcie na to miasto. No, wygląda po prostu jak żywe. Grafika jest po prostu super. Nawet nie sama grafika, a projekty tych poszczególnych map. No ta muza, no po prostu piękno. Okej, teraz już steruję normalnie postacią.
Yeah, yeah, I'm sure the birds are real impressed, Faith, but once you finish showing off, you think you might concentrate on some actual work?
Dobra, ciśniemy.
Get Celeste in position for a handoff.
No teraz mi tu poszło pięknie.
You need to get the delivery to her.
<laughs> Sorry, że ja nie tłumaczę tego, ale tu jest tyle gadania.
She'll be near the communications tower east.
Tu nie chcę mi się tego tłumaczyć. A fabuła jest taka, że możecie się nawet z obrazków domyślić, o co chodzi. <laughs> Fabuła nie jest zbyt skomplikowana. Dobra, na szczęście trafiłem obok. Już myślałem, że spadnę na dół. To była niezła wpadka.
You're taking your sweet old time.
Dobra.
Celeste's getting pissed.
She's almost at the comms tower and you ain't. Get moving.
Oj, oj, nie wcisnąłem.
Give her the bag.
Znowu wcisnąłem X-a.
Cell will take it from there.
Patrzcie, teraz spowolnimy czas. Wow. Złapię się, nie złapię, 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 złapię. Jest, złapałem się. <laughs> Jestem królem. Dobra, idziemy do góry. Efektowne otwieranie drzwi. Albo nie. Albo teraz. Biegniemy, biegniemy, biegniemy.
Wires are fizzing about you, Faith. Sounds like some blues are headed your way.
Okej, tutaj.
News chopper tipped them off.
Dobra. Musimy wejść tutaj na te kartonki. Tutaj, piękne. Możesz w mordę. Okej. Przeskakujemy tutaj. Okej. Jep. Jep. Tutaj pamiętam, że tu będą antyterroryści. Trzeba będzie od razu spierdzielać stąd. Są? Są. Kurde mol.
Just get the hell out of there.
Dobra, nie będę się tu bajerował.
Wires are going crazy. Get out of there.
Na komp- normalnie na klawiaturze mi to wychodziło. Ale teraz nie. O, teraz mi wyszło.
I'm patching Celeste in.
Biegniemy, ciśniemy.
You there, Cell?
What the hell's happening? I can hear gunshots and that bird seems a little too curious.
Faith's on her way. Get your ass ready to move.
Biegniemy, biegniemy. I epicki skok. Dolecimy? Doleciliśmy. Pięknie. Ciśniemy dalej. Cik, cink!
Blues ahead. You're gonna have to get through 'em.
To może tego rozbroimy jakoś? Albo nie? Albo tak? Dobra, jedziemy. Nie będę strzelać, bo to w ogóle nie daje fanu. Lepiej po prostu ominąć, jest to bardziej efektowne. Okej. Jep.
You ready, Cell?
Yep, I can see Faith now.
Jedziemy dalej. Jep, doskoczyłem to za pierwszym razem.
Get to Celeste. There are more blues on the way.
Nie no, na padzie muszę powiedzieć, że jest bardzo dobrze, bardzo dobrze są rozłożone przyciski.
Come on, Faith, C P F's on your tail. Hey, throw me the bag!
Ej, rzuć mi torbę.
Okay, I got it from here.
Okay, they're playing rough, Cell.
I'll be fine. Shit, get out of here!
Kurde. Się tu pojawiają. Znikąd. Patrzcie teraz.
You gotta get off that roof, Faith. Don't care how you do it, just do it.
Łaza. Łaza? Łaza? Nie. Jep. Dobra, nie wyszło.
Get to Celeste. There are more blues on the way.
Nieważne. A miał być taki piękny, epicki tutaj ending. Dobra, pominiemy sobie to. Oj. Okej. Nie będziemy tego oglądać drugi raz. A, wcisnąłem tego X-a. Dobra.
You gotta get off that roof, Faith. Don't care how you do it, just do it.
No i teraz doskoczyliśmy pięknie. Kurde, efektowna ta gierka.
This was meant to be a low-key job. Why the hell were they shooting? What did you do, Faith?
Nothing. They just opened fire.
Don't know what the hell's happening. I'll ask around. Get your ass back to base, Faith.
Say again, Officer Connors.
Going to see Pope. Robert Pope. Taking a statement on that break-in last week? Yeah, anyways, it's uh, fifty-six West Arlen Drive. Tell Lieutenant Miller.
Copy that. I'll relay the message, Officer Connors.
Thanks. Connors out.
Hello, sis.
You there, kiddo?
Hey, Merc.
I bet you're listening to the chatter.
You know me.
We'll try and get some sleep. It's been a rough day. Gonna put the word out tomorrow. See why those blues got itchy trigger fingers. I'll drop by later, okay? And don't chuck that pizza. I like the topping matured.
Matured. Yeah, I know. See you, Merc.
Shots fired. Repeat, shots fired. All units proceed to fifty-six West Arlen Drive immediately. Proceed with caution.
Kate! Where are you? Kate, where are you?
Hey.
Merc.
You off?
Just get on comms and track me.
Almost there.
Well, anytime you'd like to tell me where there is and what the hell you're doing, feel free.
It's my sister.
Ah, uh, okay. I'm gonna see if I can figure out what's going on. Give me a sec.
Okej, wydaje mi się, że ten, to jest dobry moment do zakończenia odcinka. A więc siemanko, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie i piszcie w komentarzach, jak wam się podobało, czy chcecie więcej i tak dalej. Dobra, siema. Pa, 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 pa.